Witam serdecznie. Dzisiaj dość dawno nie grany Euro Truck Simulator. Ponieważ dawno nie grany, to jakoś tak nie mam specjalnie planu. Konwoje to sądzę, że to gra sieciowa, więc nie. No cóż, rynek pracy. Mm-hmm. Gdzie jesteśmy? W Budapeszcie. Nowa myszka, bezprzewodowa. Chyba nie najlepsza do e, tego jeżdżenia. Uuu, szybkie zlecenie tak blisko. Mhm. No może być kłopocik, ale co to dla nas? Niedziela w nocy. Mhm. Um, tak. Um, jak tam z paliwem? No nieważne. E, trasa niedługa, więc ile by tego paliwa nie było, na pewno nam starczy. Nie wiem, jak będzie z czasem. Hmm. A tak, jakby mniejsza kultura pracy tej bezprzewodowej myszki. Tu jednak po drodze mamy transmisję, aczkolwiek dość szybką. To jednak coś tam po drodze jest i mm, no cóż, będzie troszkę trudniej, ale e, postaram się dzisiaj nie mówić za bardzo na temat tego, jak dawno grałem i dlaczego tak cienko mi to idzie. Może postaram się, żeby mi cienko nie szło. Hmm.
Ojej. No skokami naprzód. I środkowy przycisk też mam umieszczony w tak dość dziwnym miejscu. Ta myszka miała być strasznie ergonomiczna, ale chyba... Hmm, no chyba nie bardzo jest. Zależy. Eee, tak, zarabiaj pieniądze. Mm-hmm. Na G P S-ie ustawione. Przyjmujemy zlecenie. I czas zaczyna biegnąć dość szybko, także tu nie ma się co osiągać, ociągać i nie ma czasu na błędy. Po prostu musimy śmigać jak ten. Uuu. Aj, no przydałyby się jakieś informacje na tej nawigacji odnośnie tego, jak daleko i ile mamy czasu, ale... Hmm, o, no! Dziury całkiem jak u nas. Właściwie to nie, u nas już nie ma dziur w drodze. U nas są zamknięte całe drogi. A mówię po sobie, tak... E, e, łop, op, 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 usiłuję sięgnąć do przycisku. Hmm. No jeszcze samo kierowanie pół biedy, ale ham, tak. No widocznie trzeba się przyzwyczaić. Inaczej łapać za tą myszkę, bo to mam teraz taką bez... Taką, od której nadgarstek nie boli, ale hmm.
Jadę na czas, a, <laughs> a jednocześnie nie jadę za bardzo szybko, także ha. Tak, usunięte bariery w grze, o ile pamiętam. No, zobaczymy, czy uda się wyrobić. Droga niedaleka. Jadę w nocy, więc oczywiście, jeżeli jakieś w międzyczasie zmiany zostały poczynione, to i tak nic nie widzę. Hmm. No cóż. Jeszcze trochę temu jeździłem jakby więcej, ale ponieważ teraz w rzeczywistym świecie również troszeczkę jeżdżę, no nie ciężarówką, ale, ale jeżdżę, więc hmm, no nie muszę nadrabiać tego, że lubię jeździć samochodem, a nie bardzo miałem gdzie i po co. No teraz mam i gdzie i po co, więc takie wirtualne, że tak powiem, przejażdżki są mi mniej potrzebne, ale od czasu do czasu w American Truck Simulatorze zmieniono ostatnio dźwięki, te tak zwane ambientowe. Huh. O, eee, niechcący zahamowałem. Właściwie spieszę się, to mogę jechać osiemdziesiąt pięć, też nic się nie stanie. Mam nadzieję, że to nie zostało zmienione i tolerancja służb, że tak powiem, jest nadal na tym poziomie powiedzmy dziesięć procent.
No i teraz chciałoby się wiedzieć, czy daleko jeszcze. Bez włączania osobnych informatorów. A i tak nie będę robił. No, trzymając myszkę w miarę wygodnie, czasem niestety naciska mi się lewy przycisk. No teraz w niej to jest górny przycisk. Ale nadal będę go nazywał lewym. Hmm. Skręcamy na Szeged i dalej na razie nigdzie nie możemy jechać. Nie wiem, czy to... O, no właśnie. Nasz klient się spodziewa, ale jesteśmy już blisko. Więc nasz kliencie, nie niepokój się. Chyba że będziemy mieli wypadek. <clears throat> U. Takie wąziutkie miejsce. No jedźże, ciężarówko. Co ja mam za grata? Nie, no raczej mam moje szybkie Volvo. Nie wiem, co ono takie, czy no ładunek taki ciężki, czy co? Hmm. O, jakieś osiągnięcia się wyświetlają nowiutkie.
O, nie ma zielonej strzałki, a czas sobie leci. Ale śmieszny płot. Ciekawe, czy naprawdę takie mają. Yeah, ładne miasto w sumie. Znaczy nie jest ładne, ale takie realistyczne. I czy to się już liczy jako dostarczone? Hmm. Ech. Okej. A, powinno być w miarę łatwo. Znamy to miejsce, więc tu sobie jedziemy przodem. Tam sobie zawrócimy i będziemy jechali tyłem, ale na wprost, więc aha. Okej. Myślę, że tu się zmieszczę. Tak, zmieszczę się. I dam radę tu wyprostować, żeby było łatwo. Mhm, mhm. Dobra. Teraz oszukujemy troszeczkę. No bo nikt tak nie robi, żeby wyglądać przez okienko. Mhm. Odpinamy. Cieszymy się. Super, doskonale. Eee, za szybką dostawę. siedemset eurasów. Nieźle. No tak, ale o, to już doświadczenie to wcześniej sobie nakręciłem. Okej. No cóż, szybka trasa, szybkie spojrzenie, czy umiejętności zardzewiały całkiem? No i myślę, że nie. Gdybym miał moją starą, kochaną myszkę, która niestety się zepsuła. Ech.
A mam na zapas tylko taką właśnie bezprzewodową, która naprawdę hmm, no mogłaby działać lepiej. No cóż, to będzie wszystko. E, film <laughs> krótki, ale może takie trzeba robić, a nie jakieś takie długachne. No nie wiem. Jeżeli ktoś ogląda do tej pory i chciałby dłuższe filmy, to dajcie znać. A jeżeli nie, to nie. Do zobaczenia.